Witam Was serdecznie. Tym razem taka informacja dla Was i takie zwrócenie uwagi na news, który pojawił się kilka dni temu na stronie Wargamingu, dotyczący nowej, szykowanej dla nas wersji 9.15. Dlaczego warto czytać te newsy? Dlatego, że no, często są to informacje, które mogą wpłynąć na to, jak gramy, czym gramy i jak wykorzystujemy okazje, które się przed nami pojawiają. Słuchajcie, w 9.15 tutaj w tej informacji jest mowa m.in. o zmianach, które czekają czołgi. Będzie część czołgów zbufowana, poprawiona, a część znerfiona, pogorszona. Poprawione zostaną czołgi, to jest, jak Wargaming mówi, starsze premki, które kiedyś zostały wprowadzone, teraz już odstają od dzisiejszego pola walki i innych czołgów, na które mogą się natknąć na swoich tierach. Pogorszona zostanie... Wargaming zauważył, że dużo graczy w linii japońskiej czołgów ciężkich gra piątkami i szóstkami, natomiast inne tiery nie są popularne, więc postanowiono te piątki i szóstki znerfić, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ale jeżeli chodzi o inne czołgi, to najpierw zobaczmy tak. Patton, Skoda zbufowane, Achilles praktycznie z wyjątkiem rozrzutu przy obrocie kadłuba to parametry na plus, Challenger na plus, parametry poprawione bardzo ładnie. Linia rosyjska A32, jeden parametr został poprawiony. Lightweight. Czołg zdecydowanie OP, więc wreszcie jest troszkę znerfiony. Czy wystarczająco? Trudno powiedzieć, głównie czas przeładowania zostanie mu wydłużony, ale czas celowania leciutko 0,1 sekundy poprawiony. Zobaczymy, jak to wpłynie. Jest to tak dobry czołg, że nadal będzie chyba się nim grało dobrze. Może za mały to jest nerf, to <laughs> jest do dyskusji. W każdym razie większość czołgów za dobrych to czeka. T22 Med to było już zapowiadane, że zostanie znacznie zmieniony. No widzicie, to będzie już zupełnie inny czołg po tych zmianach. Jeżeli ktoś z Was go ma i zdobył go w pocie czoła, no to radzę nim jeszcze teraz pograć, póki jest fajny, bo <laughs> niedługo już taki fajny nie będzie. Niemcy, tu są te stare premki właśnie. Większość parametrów mają poprawionych, tam rozrzut działa głównie, tylko zostało troszeczkę przy obrocie zwiększony. Kanony jak pancer, plus minus, 2 do przodu, 2 do tyłu, parametry trudno powiedzieć, taki nerfik, trochę buffy. Skorpion zdecydowanie poprawiony, dwa czołgi amerykańskie, średniego tieru, 8 i 10, parametry ładnie na zielono poprawione. I teraz dochodzimy do sedna, dlaczego ten film w ogóle nakręciłem, ponieważ jestem fanem tej linii japońskiej czołgów.
Poprawiono trzeci i czwarty tier. Tak, moi drodzy, tak często gramy tym trzecim tierem, że naprawdę warto go było zbufować, tak? Jeżeli ktoś nie przechodzi tych czołgów za wolny exp, <laughs> który sobie nabił, no to ileż nim pogra? Kilkanaście bitew, ile? Tyle, żeby przejść, zrobić czwarty tier. Także te buffy są naprawdę, oczywiście to były czołgi słabe, no ale proszę was, <laughs> moi drodzy, to <laughs> nie jest to nic takiego zbufowanie tych czołgów. Jeżeli ktoś lubi czwarte tiery, to są inne fajniejsze modele w grze niż ten Type 95 na pewno. A oj, Experimental, zobaczmy. No niestety nie mieszczą mi się na ekranie wszystkie <laughs> parametry, które zostały pogorszone w tym czołgu. Jest tego sporo. Oj, też został pogorszony. No cóż, jeżeli te czołgi stracą <laughs> swoje walory, no to w zasadzie będą tylko dużymi celami, tak? Nie mówię, że to zupełnie dyskwalifikuje tego oja, ale na pewno będzie się nim grało i ojem, i ojem eksperymentalem dużo gorzej niż, mniej przyjemnie niż teraz, tak? Także jeżeli chcecie sobie natłuc trochę jeszcze WN8, pojeździć przyjemnie tymi czołgami, to radzę teraz. A później zobaczymy, które nowe czołgi będą najfajniejsze, tak? Oj, już raczej pewnie takim czołgiem bardzo fajnym nie będzie. Będzie czołgiem przeciętnym po prostu. Tak jak większość czołgów. Na początku nowe, wprowadzone, super OP, a później powoli, powoli, powoli i wszystkie czołgi mamy mniej więcej po x latach pewnie na <laughs> tym samym poziomie będziemy mieć. Będą tak samo dobre albo tak samo słabe. Dla porządku powiem jeszcze, że HT numer 6, ciężki czołg, nie jestem jego fanem. Też będzie zmieniony ISTA2. W każdym razie no tego HT numer 6 nie polecam, jeden parametr mu tam poprawiono. Za to STA2 jest całkiem przyjemnym czołgiem średnim i warto, jeżeli ktoś chce, no to warto, warto go nabyć. Ok, moi drodzy, to było na tyle. Życzę Wam miłej, fajnej, sympatycznej gry. Ja mam zamiar pojeździć jeszcze troszkę ojem, póki nim się fajnie jeździ. No i cóż, zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów na moim kanale.